Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Budyta. Chciałbym Państwu zaprezentować maszynę do rozrabiania gałęzi drewna Bugnot 80 koni wraz z przyczepą. To jest odmiana Red Cap, w wieku 3 lat jest usuwana ze względu na słabą wydajność i duże zgorzele. No, drzewa są obcinane do pół metra. Maszyna rozdrabnia materiał do 15 cm średnicy. Tutaj mamy sad trzyletni, są drzewa usuwane w całości. Drewno jest rozdrobnione i wrzucone na przyczepę. Później materiał jest wykorzystywany ewentualnie do ogrzewania jakichś budynków gospodarczych lub możemy materiał odkupić. To jest maszyna jest wyposażona we własny silnik Deutza o mocy 80 koni. Jest potrzebny tylko i wyłącznie ciągnik, żeby ją przemieszczać z jednego miejsca do drugiego, ewentualnie samochód z hakiem. Wrotka. Wynajmujemy cały komplet w cenie 600 zł za dzień.